Witam wszystkich. Dzisiaj jest piątek, 6 maja 2016 roku. Przyjechałem na rybki, na mój zbiorniczek. No cóż, pogoda jest piękna, ale wiaterek niestety dzisiaj nie jest sprzyjający, bo jest ze wschodu i ma być nawet trochę dość mocny. Może mi to przeszkadzać w wędkowaniu. No ale mam nadzieję, że jakoś sobie poradzę. Sprzęt już sobie przygotowałem. Wędka rozłożona i niedługo zacznę łowienie. Wygruntuję sobie, zanęcę i spróbuję coś złowić. Jest godzina 10:05. Myślę, że no już mogę przystąpić do wędkowania. Zobaczymy, co to tam. Widzę, kaczuszka mała sobie płynie. Jest trochę ptactwa. No mam nadzieję, że będzie nieźle. Chociaż ryby teraz wchodzą w okres godowy. Także może być nie za bardzo, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że wszystko się uda. Żeby tylko ten wiatr zbyt silny nie był i nie przeszkadzał. To na razie tyle. Zakończyłem dzisiejsze wędkowanie. Wyprawa nieudana. Warunki fatalne. Wietrzysko w twarz niesie tych nasion z topoli. Co chwilę na żyłkę się to czepia. No beznadziejnie, beznadziejnie. Na dodatek ryby nie biorą. Złapałem parę leszczyków małych i to wszystko. Trzeba teraz posprzątam swoje stanowisko, pozwijam sprzęt, a później zobaczę, co tam w tej mojej siatce jest. Ale nic rewelacyjnego dzisiaj nie będzie. No to na razie tyle. Tak, warunki były złe, wyprawa nieudana. Musiałem zmieniać miejsce. Tam, gdzie zaczynałem łowić, później się nie dało łowić. No i cóż, tam jeden wędkarz wypłynął miejscowy na łódce, ale mówił mi też, że nie biorą ryby już od dłuższego czasu. No teraz wezmę, zobaczę, co tam w tej siatce jest.
To są rybki, które dzisiaj złowiłem. Kilka płotek i reszta leszczyków. No. Spójrzmy jeszcze ostatni raz na zbiornik. No to do